Szanowni Państwo, często w statystykach medycznych przy, przywołuje się tak zwane pola Lalonda. Był to kanadyjski minister zdrowia, który podzielił procentowo czynniki, które mają wpływ na zdrowie. Genetyka dwadzieścia procent, środowisko, w którym żyjemy dwadzieścia procent, to, co robi pacjent, jak żyje, pięćdziesiąt procent, a cała ochrona zdrowia, cała opieka zdrowotna to jedynie dziesięć procent. Albo zaprosimy pacjenta do współpracy i będziemy wspomagać jego prawidłowe odżywianie się, prawidłowy ruch, funkcjonowanie i razem mamy sześćdziesiąt procent na to, żeby poprawić rokowania, albo działamy sami sobie i mamy wtedy jedynie dziesięć procent. Jest to niewiele. Jest tutaj cały szereg różnych czynników. Po pierwsze, aktywność fizyczna jest nam fizjologicznie przypisana. Sama budowa układu motorycznego, mięśniowo-szkieletowego, no, predysponuje nas do ruchu. Bezruch dla nas jest rzeczą, która bezwzględnie i nieodwołalnie prowadzi do katastrofy, jakim jest zaburzenie homeostazy, choćby w postaci choroby nowotworowej. Wiadomo, że brak ruchu jest jednym z czynników, które do tego prowadzą. Na pewno brak ruchu jest czynnikiem niezwykle destruktywnym dla układu sercowo-naczyniowego. Bo proszę zwrócić uwagę, że duże mięśnie to nie tylko mechanizm, który powoduje ruch, ale to również pompa, która dodatkowo wspomaga układ sercowo-naczyniowy. Skurcz łydki czy skurcz mięśni ud pomaga wypychać krew przez łożysko żylne, przez co wspomaga układ sercowo-naczyniowy. Zatem bezruch będzie powodował stopniową degradację na skutek zaburzenia homeostazy. Tych czynników moglibyśmy tutaj wymienić znacznie więcej, choćby w przypadku leczenia bólu, gdzie aktywność fizyczna powoduje, że wrażliwość tkanek na leki przeciwbólowe, na leczenie przeciwbólowe jest o wiele lepsza. U pacjentów, którzy są unieruchomieni, skuteczność leków przeciwbólowych jest niestety zdecydowanie niższa. Proszę Państwa, tutaj jest niezwykle ważna praca specjalistów, fizjoterapeutów, ponieważ e, oczywiście aktywność fizyczna u pacjentów dotkniętych e, różnymi problemami może wiązać się z pewnymi zagrożeniami. Natomiast e, u każdego z pacjentów, niezależnie od tego, jaki jest jego stan, jakaś forma aktywności fizycznej może być prowadzona. Ja odniosę się tutaj może troszkę do prehabilitacji, czyli do takiego nowego trendu przygotowania pacjentów do leczenia inwazyjnego, na przykład do operacji, chemioradioterapii, gdzie ta aktywność pomaga wybudować tak zwany białkowy depozyt w mięśniach szkieletowych. No, w przypadku urazu, a takim urazem bezwzględnie jest udar mózgu, dochodzi do pewnego stresu katabolicznego, w trakcie którego organizm pozyskuje białko z tych rezerwuarów, które posiada. Są to głównie narządy i mięśnie szkieletowe.
Jeżeli pacjent posiada mięśnie szkieletowe, organizm będzie z tego resorbował w tym najbardziej krytycznym okresie. Jeśli nie, odbędzie się to kosztem serca, wątroby, nerek, co będzie wpływać na metabolizm i krążenie. Dlatego też w przypadku choćby pacjentów unieruchomionych, nawet aktywność, y, oczywiście pod okiem specjalisty, fizjoterapeuty, polegająca na podnoszeniu choćby małych butelek z wodą, jest tutaj bardzo ważna i jest dla pacjenta korzystna. W związku z czym na pewno nie jest to rzecz, y, której pacjenci powinni się obawiać. Proszę Państwa, no rzeczą zupełnie naturalną jest, że w sytuacji, w której coś, co mamy najcenniejsze, a tym jest zdrowie i życie, jest zagrożone, staramy się znaleźć różne rozwiązania. Z jednej strony mamy leki podstawowe przepisane przez lekarza prowadzącego, który no, wskazuje, które z problemów terapeutycznych są najważniejsze, jak je rozwiązać. Ale proszę Państwa, dzisiaj każdy z nas ma internet, a w internecie szereg opisów różnych metod i różnych suplementów. W związku z czym w tym gąszczu pacjentom niekiedy jest bardzo trudno się odnaleźć. Dlatego też ja osobiście zachęcam do prowadzenia i koncyliacji lekowych, i przeglądów lekowych, dzięki którym można ocenić, co tak naprawdę pacjent zażywa na co dzień. Mamy tutaj leki, mamy suplementy diety, mamy surowce zielarskie, mamy surowce pochodzące z grzybów leczniczych. Soplówka jeżowata to taki surowiec, który stosuje się najczęściej w dysfunkcjach ośrodkowego układu nerwowego, podobnie jak kordyceps na przykład. W związku z czym musi być ktoś, kto wykorzystując pewne narzędzia analityczne, a takich dostarczają specjalistyczne programy pracujące na dużych bazach, podpowie, jakie zagrożenia istnieją i co więcej, jak te zagrożenia po prostu zniwelować. Natomiast informacja z przeglądów lekowych, chciałbym podkreślić, to informacja dla lekarza, bo to lekarz prowadzi terapię i on ma prawo i możliwość zarówno zalecić lek, jak i dokonać depreskrypcji, czyli usunąć te leki, które być może nie są potrzebne, a być może po prostu zwiększają ryzyko. Biorąc pod uwagę, że ilość pacjentów, czy to dotkniętych udarem, czy zagrożonych udarem, rośnie, zarówno wśród osób młodych, jak i zwiększa się odsetek przeżywalności po udarach, to w sposób zupełnie naturalny zwiększa się również wolumen produktów, które mogą być stosowane. Jeszcze tu warto podkreślić, że pacjent udarowy to pacjent często wielochorobowy, bo udar może być konsekwencją choroby nadciśnieniowej, choroby niedokrwiennej, miażdżycy, hiperlipidemii, ale zdarza się, że na przykład udar jest pierwszym uchwytnym yy, symptomem choroby nowotworowej, bo nowotwór ma zdolności endokrynne, dzięki którym może spowodować wystąpienie udaru. Dlatego też wolumen tych leków stale rośnie, co z kolei stwarza konieczność specjalistycznych, farmaceutycznych analiz w ramach przeglądów lekowych czy w ramach koncyliacji, w której to pacjent, który przychodzi do ośrodka, od razu już w pierwszych dniach ma przeprowadzone tego typu analizy i wtedy wiemy, czy leczymy dolegliwości, czy leczymy powikłania lekowe.
Istnieje szereg mechanizmów, które sprawiają, że dzisiaj wielu pacjentów szuka rozwiązań poza medycyną, nazwijmy to oficjalną i uniwersytecką. Dochodzi tutaj do różnych zagrożeń, do różnych problemów związanych choćby z dostępnością w internecie suplementów o w sumie nieznanym składzie, bo jeśli pacjent zażywa preparat, który w opisie ma wyłącznie zastosowany język mandaryński, którego nie jesteśmy w stanie my przeczytać, dowiedzieć się, co jest w składzie tego produktu, nie wie tego pacjent, a pacjent jedynie kupuje obietnicę. Zażyj ten lek, będziesz się czuć lepiej. On czasami kosztuje kilka, znaczy suplement, przepraszam, nie lek. Taki produkt czasami kosztuje kilkaset złotych, ale tak naprawdę nikt nie wie, co w tej tabletce czy kapsułce jest. Jest to olbrzymie ryzyko i wiąże się to też z bardzo dużym obciążeniem finansowym. Tak jak tutaj rozmawialiśmy w poprzedniej przerwie odnośnie tych metod różnych cudownych, no chyba lepiej byłoby, gdyby te kilkaset złotych przeznaczyć na konsultacje z dietetykiem, konsultacje z fizjoterapeutą, być może z psychologiem, niż kupować z bliżej nieokreślonych miejsc w internecie produkty, którego składu i pochodzenia tak naprawdę nie znamy.